Ej, co to jest? Ło kurde. To bije? Czy nie? Ło kurde, strzela we mnie! Czemu to strzela? Ja się nie boję. Łocie panie, ja ją zabiję. Dam radę. Fu, fu. Zaraz wystrzeli we mnie. Muszę się chować. Chyba że się skończyły naboje. E, e, e. O! Skóra, skóra.
<laughs> X, kurwa! O, ale go wywaliłem, kozak jestem świetny. Ten się buduje z cegłami. Dobra, mogę go zostawić wolnego na razie. A ty, a ty, a ty panie, a ty kurde, di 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 di. Wywali mnie szmaciarz. Nie dam się. Dobra, dwa kile zrobiłem. Świetnie. Mógłbym jeszcze na luzie zabić, bo mało H P miałem. Pff. Może myślę, że wypadnę. Dużo serc ma. Coś mnie tu blokuje. To niezłe mnie blokowałem, na shifcie byłem, to się nieźle mnie coś blokowało. Dobra, idziemy na chłopa. Walić go. <laughs> O, patrzcie się, jak się uratowałem. Tak jeszcze nie widziałem. Cześć. Nie dosięgnie mnie chłop. <laughs> Jebać go. Ale go wyjaśniłem, bez kitu. Kozak jestem świetny. A! Dobra. A to wygrałem. <laughs> Ale cham! Ale cham! Chłop co skacze! Ej! Jak się buduje! Co za chłop? Dobra, dwa fragi. Poleci chyba. Na to wychodzi. Mhm. Dobra, trzy kile. Ale typ. Bez kitu. Dobra, dziku, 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 dziku! Dobra, cztery kile. O, udało się. Już? Ale ham szybko wbił. Już! Kolejny! Zrobię trzy kile. Chłop co nie wiedział. Chłop co nie wiedział, co to piątka. X D! Jeszcze sam się trafiłem pod, pod joną, ale jestem kozak. Tak się, tak nie wiedziałem, że tak mogę.
Patrzcie, jak będzie strzelać. Ha! Pudło, pudło. Dawaj jeszcze raz.
Nie słaba jesteś. Ty to w ogóle nie masz. Nie masz podjazdu. Nie masz podjazdu. Elo. I rura! Nie masz podjazdu. A może masz? Nie no, nie masz podjazdu. Rura. Już jesteś w wodzie. Już cię, już cię topię. Już cię topię. E, e. No i zabita.
Diamenty rozłupane, także idziemy podbijać świat. Owieczko, popływam razem z tobą. Mam budulec andesite. Andesite, andesite. <laughs> O, świnki. Zawsze wpierdalałem tak jak świnia dużo, także mogę z wami przebywać. Mogę się z wami zaprzyjaźnić, bo ja dużo wpierdalam, także... Cześć, polubisz mnie? No nie uciekaj ode mnie, skarbie. <laughs> Dawaj mięso, kurwa. Kilof mi padł, a ty. Dobra, mam mięso przynajmniej. Kozak.